Hejka kochani, tak, szybkie infa będą bez interka. Miałam dzisiaj odpowiadać na pytanka, ale że mm, napisało tylko dwie osoby, sporo jakby je tak połączyć, no ale jednak no, ym, chciałabym, żeby były cztery komentarze z pytankami, to by wtedy um, coś tam nagrała. I przygotujcie się na jutro albo na pojutrze, maksymalnie właśnie do um, pojutrze, że, że jutro już muszę nagrać. <laughs> um, no i możecie się, no, no po prostu fajnie, gdyby napisały, nie wiem, cztery osoby, od czterech osób po prostu będę nagrywać, że jak cztery osoby już napiszą y, właśnie pytanka, no to wtedy dopiero będę mogła taki odcineczek robić, ale fajnie, gdyby właśnie więcej osób niż tylko dwie. No tu sporo pytań, no ale no jednak dwie, abym chciała, żeby więcej osób z L P S i w ogóle tak. Um, I pamiętajcie, napisał, i pamiętajcie, że um, quizów nie wysyłam, ponieważ um, ja nawet w nie nie wchodzę. Um, nie wiadomo, czego tam się spodziewać. Um, I po prostu nie odpowiadam na y, quiz, bo to nawet nie wiecie w ogóle, wiecie. <laughs> A z okazji świąt, nie wiem dlaczego tak, że tak dawno nie było seriali. Seriali z kolonii. Seriale będą właśnie z kolonii do dziesięciu, do dziewięciu, ale myślę, że do dziesięciu um, odcinków. Mam nadzieję, że Wam się to spodobało. Jak, jak coś, to może za niedługo tam zmienię nazwę, ponieważ jest tyle tych werek i się tak zastanawiam no od tygodnia, ale sama nie wiem, bo nie wiem jaki, jaki pomysł um, wpadł mi Kira do głowy, Kira L P S, no ale no sprawdziłam i była, no niestety, czyli <laughs> nie zgadam dziesiątkę, ale coś właśnie myślałam, że ktoś tam był Kira, ale myślałam, że już nie ten, no więc weszłam sprawdzić, um, żeby po nikomu, no bo nie chcę po nikomu ściągać, a pierwsza myśl właśnie na kanał, jaka, jaką chciałam nazwać mój kanał, to był Werka L P, to było Werka L P S, ale szczerze mówiąc teraz mi się to już znudziło i bym chciała takie mm, bardziej szalone, takie trochę imię. Um, Nie wiem, możecie pisać też w komentarzach, ja bym mogła, um, no wiecie, jakbym mogła się nazywać jakoś tak lepiej, a nie tak mm, wszyscy mają Weroniki. Um, no i w każdym razie dziękuję za wbicie czterdzieści subskrypcji, pięćdziesiąt i będą... No i... <laughs> może jakiś mały mister Boksik, może, może po świętach, może coś tam, może coś tam malutkiego. Ale fajnie, gdybyście do końca um, zimy wbili sześćdziesiąt subskrypcji, łapy... E, <laughs> sześćdziesiąt subskrypcji. Bym była mega dumna, ale to przecież dla Was jest niemożliwe, bo Was jest tutaj na tym kanale za mało. I szczerze mówiąc, bym naprawdę chciała mieć więcej subów niż więcej łapek. Nie wiem, bo to tak różnie. A mi zależy po prostu, nie, nie zależy mi aż tak bardzo na tych subach, ponieważ no, co to daje? Dla mnie nic. Ja po prostu, no, no lubię nagrywać, co nie, no. No nie wiem dlaczego, nie jestem popularna w sieci, to, to każdy przyzna. No ale może tam trafi się sześćdziesiąt subów. Wtedy będzie boksik. Um, szansa jest spora na boksa na, za sześćdziesiąt subów. I ogólnie po prostu, no bardzo i też dziękuję za czterdzieści subskrypcji, a więc na razie na pytanka nie będę odpowiadać, jak mówiłam, o czterech wtedy. No i no, jutro postaram się dla Was mieć czas po szkole od razu i nagrać odcinek, co nie? I pamiętajcie, że no serial, odcinek to no serial w sensie. Um, spodziewajcie się też właśnie zmiany nazwy oraz um, za miesiąc może nagram moją kolekcję figurek, ale to jeszcze do miesiąca sporo. Um, w każdym razie um, dziękuję za obejrzenie tego odcinku, to jest szybkie info. Jak... <laughs> Dziękuję po prostu za obejrzenie szyb, um, szybkiego info, czyli tego odcineczka. Ja z Wami się dziś już będę na dzisiaj żegnać. Um, pozdrawiam Was. Um, wesołych świąt. Pa, cześć. Papatki! <laughs>